Pod krzesełkiem są akurat różne rzeczy. Zwykle to tu mamy ciężarki ołowiane, tu jest talk, żeby do zakładania skafandra. Tu są różne rzeczy. Różne rzeczy. Gwoździe. Tutaj są dwie piły. Tutaj jest pojemnik na elektrody do spawania. Tu jest pojemnik na elektrody do cięcia. Tutaj na młotek albo łom. Taka rura. To jest uchwyt. Dwie osoby noszą takie krzesełko. Tu jest pojemnik na taką część do maski, do przytykania nosa. Wosk do zamka, do suchego skafandra. Tutaj jest pudełko na taśmę klejącą. W tej chwili nie ma taśmy klejącej. Z tej strony, o, tu jest też taka rura właśnie na młotek albo coś. Tutaj mamy rączkę do takiego urządzonka. Tu są na noże miejsca, nurkowie gubią noże, więc jest ich tutaj kilka. Tutaj się wiesza coś, co sobie można powiesić. Tutaj wiszą jakieś tarcze do cięcia metalu. Tutaj też na małe gwoździki dwa takie pojemniki. No i tapicerka, która jest zrobiona z paska. W tej chwili troszkę przemokła i zamarzła, ale wykończenie takie drewniane. No, krzesełko. Krzesełko. Krzesełko.